Ty jako sprzedawca, nazwijmy to, ty jako osoba, która ma proponować pewne rozwiązania, osoby, które przychodzą do ciebie, no niestety w pierwszej kolejności mają obiekcje na jakie najczęściej? Czy na przykład ten produkt jest dla mnie, czy on u mnie zadziała? Z poprzedniego wideo też widziałem, kilka było odniesień właściwie do tego, czy to nie jest tylko do edukacji, czy te metody nie działają tylko na edukacji. Również czy te metody na przykład sprawdzą się w moim konkretnie biznesie. Jakby stosując jedną metodę, od razu się wiele obiekcji w tym momencie neutralizuje. Domyślasz się, co to jest? Jest to dokładnie gwarancja. Ja u siebie stosuję praktycznie na wszystkich swoich programach gwarancję satysfakcji, na przykład na 60 dni. Co ciekawe, jest właściwie im dłuższa gwarancja satysfakcji, tym jest niższy poziom zwrotów. Nawet maksimum 1%. 1% to jest i tak moim zdaniem bardzo dużo. U mnie ten poziom zwrotów nie przekracza 0,5% w skali powiedzmy 6 miesięcy, tak? Czyli ważne jest to, żebyśmy to, co oferujemy, żebyśmy przede wszystkim dobrze znali i wiedzieli, że to działa. Czyli to krótko mówiąc musi działać, bo inaczej ten wskaźnik zwrotu, pewnie się zgodzisz ze mną, będzie dużo tutaj niestety wyższy. Po drugie, im dłuższa gwarancja, tym lepiej. I po trzecie, w sytuacji, kiedy na przykład klient odpuka, coś mu się nie uda, nie powiedzie, coś zrobi nie do końca tak, jak my byśmy chcieli, bo niestety nie wszyscy jakby wdrażają to w sposób taki, jak powinni. Wszyscy używają naszych produktów zgodnie z przeznaczeniem. On ma możliwość zwrotu i albo dajemy wtedy pełną kwotę zwrotu, tak jak ja na przykład, ewentualnie jeżeli w Twoim biznesie nie możesz na to sobie pozwolić, bo masz na przykład zbyt duże kwoty, też jest to związane z inwestycją, w tym przypadku warto wprowadzić coś w rodzaju alternatywy, czyli rozwiązanie, gdzie masz swego rodzaju serwis, który daną usterkę, coś, co powoduje, że klient nie jest usatysfakcjonowany, po prostu od razu naprawi i dzięki temu będziesz mógł dalej korzystać z tego i dalej odnosić sukces, bez znaczenia, czy to jest właśnie wiedza, czy to jest jakaś inna branża. Jeżeli to wideo Ci się podobało, jeżeli chciałbyś więcej zobaczyć tego typu materiałów, jeżeli interesują Cię wskazówki na szybkie zwiększenie sprzedaży, ilości klientów, to zapraszam Ciebie na najbliższy live, na najbliższe spotkanie na żywo ze mną, które się bezpłatnie odbędzie właśnie w internecie. Kliknij w link, który tutaj jest dokładnie obok tego ekranu, bądź wejdź dokładnie pod adres, który właśnie widzisz i zapisz się na bezpłatne spotkanie za darmo. Oczywiście otrzymasz jeszcze więcej tego typu wskazówek. Do zobaczenia.